Cześć, witam Was na moim dzisiejszym filmiku. Na tym filmiku porozmawiamy o pustakach, które zakupiłem w dosyć dobrej cenie na kolejną inwestycję, mianowicie na budynek gospodarczy. Jak niektórzy wiedzą, który będę budował od A do Z sam, tak, w niedalekiej przyszłości. Co mogę jeszcze Wam powiedzieć, tak? Pustaki tutaj się znajdują. Ile tych pustaków jest? 9 palet całych, tak zafoliowanych. Po 48 sztuk na palecie. Jest to ytong 20 na 24 <clears throat> na 59. Ile za nie dałem, tak ogólnie jest 9 palet pełnych, tak nierozpakowanych. Kobieta je trzymała w stodole, także wszystko jest szczelnie zapakowane. 9 palet pełnych i dwie palety połówek i takich trochę ze skosami. <clears throat> Od razu je tu przykryłem. Tutaj będę jeszcze zakryję te boki, gdyż jak wiemy, pod wpływem promieni UV te opakowanie znika w ciągu roku czy tam 2 lat. Jest to około połowy, tak nie wiem, może 3/4 nawet, tyle ile mi będzie potrzebne na budynek gospodarczy. Dałem za te pustaki łącznie z transportem, tak po znajomości wszystko około 5000 zł. W sklepie by mnie to wyniosło 7000, ponad 7000, także 2200 i jest zaoszczędzone. Myślę, że to dużo, tak? 2000 czy 2200. Co mogę jeszcze powiedzieć? Oczywiście kupiłem to od kobiety warszawianki, która się przeprowadziła na wieś. Oczywiście powiem to po prostu, że wstrętna kobieta, gdyż cena, na którą się umawiałem, załadowaliśmy, kobieta chciała więcej o 50 zł, tak, niż się ze mną umawiała. Potem powiedziała, że ja tutaj chcę zmienić cenę, tak, ale rozmawiałem tydzień wcześniej z tą kobietą, że 5 dych opuści, tak, że te połówki i te skosy doda gratis. No cóż, jak to mówią, tak i tak niestety jest. Ten, kto nic nie ma, ten, kto nic nie ma, da ci, ten biedny da ci, a taki, kto ma, obraca milionami, jest Żyd na każdą złotówkę, tak, i kłamie, oszukuje i kręci, tak. Jestem zadowolony ogólnie, tak, to będę tutaj działał z tymi pustakami. No i będę tak kupował, gdyż mam w dobrej cenie transport po znajomości. Wiadomo, gdybym miał firmę wynająć, by ten transport kosztował kosztem tych oszczędności 2000, tak, w sobotę. Także będziemy dalej działać. Pustaczki Solux, tak, to jest to ytong z pióropustem i z tymi otworami do noszenia, tak. Także nie trzeba z boku smarować, tak producent mówi. Widziałem, że niektórzy to smarują po bokach, tak. Tu jest na pióropust, wszystko idzie, także tak jak Porotherm na pióropust.
I myślę, że to będzie w porządku się w przyszłości murowało. A to sobie teraz może pod plankami leżeć nawet, nie wiem, kilka lat. Nic temu nie będzie. Jest starannie okryty, jeszcze boki przykryję. Także tyle chciałem wam tutaj powiedzieć, że idzie coś w dobrej cenie dostać, trzeba tylko polować i mieć transport i kombinować, tak? Siedzieć, jak to mówią w internetach, no. Tutaj będzie stał ten budynek oczywiście, jest woda doprowadzona już, wszystko. Stal leży już na fundamenty. Także trochę tego materiału już jest, ale niestety wiadomo, te materiały to jest nic, najdroższy jest beton. Co mogę jeszcze powiedzieć, tak? Tutaj wszystko przywieźliśmy. Ale teraz materiały budowlane są, no drogie są, tak? Ale o to chodzi, że jeszcze gdzie by nie dzwonił, wszędzie chcą dodatkowo za transport. Jak budowałem ten dom, to za transport nic nie chcieli, wszystko jechało. Ten, a teraz doliczają, to 100 zł, to 200, to 300, tak? Także trzeba to doliczyć do wszystkich kosztów. I tutaj blisko mieszkamy, tak? Tej hurtowni, jednej, drugiej, trzeciej, około 5 km, czy tam 8. Także teraz budowlanka siadła, przysiadła i biorą za transport. Także to by było na tyle. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, lajkujcie i trzymajcie się. Cześć.